Siemanko wszystkim, witam was bardzo serdecznie z tej strony Draco, widzimy się w kolejnym odcinku Dead by Daylight. I dzisiaj, słuchajcie, jest ze mną Eryczek.
Cześć wszystkim!
I wróciła z dalekich wojaży podróży z Opalanka i w ogóle jest z nami Gosilda Tulinda. Dzień dobry.
Jestem i są moje dzwony! <laughs> Cześć wszystkim.
Ej, co ten... Ej, u was też on taki wielki jest?
Co?
U mnie na nagraniu zobaczycie, że mam takiego wielkiego Ace'a.
No tak.
Po prostu my jesteśmy takie małe kruszynki, a on jest taki wielki, kurde, jakby, nie wiem, 10 metrów miał.
No wysoki jest, no bo my to same kopitki.
No bo Ace jest wysoki.
Ale to coś... Ej, nie mogę kliknąć ready.
No.
Ładza, po co? Nie piszcie.
No bo 9 sekund zostało. What's up?
O nie! Opuściłem lobby.
Lol.
Co?
Ty gadasz?
Żartowałem, niechcący. <laughs>
Nie no, jesteś.
No wiem, ale niechcący bym opuścił lobby.
Aha.
Boże.
<laughs>
To jest... On pierwszy raz gra w Dead by Daylight, słuchajcie, trzeba mu wybaczyć.
No, słuchajcie, ja nie grałam chyba 3 tygodnie, więc ja już nie umiem. <laughs> Jakby co.
Uuu, ktoś dał krwawą.
No.
Ten gość, ten gość, ten gość.
Kto dał szmatę? Kto dał szmatę?
Ja dałem szmatę.
Nie, nie, kopertę.
A.
Szmatę do podłóg. Ta te dzwony swoje uspokoisz, czy będą teraz tak trąbiły cały czas?
A przed chwilą mówiłeś, łe tam! Ja mówiłam, że są dzwony.
Dzwony robią dzyń, dzyń, dzyń.
No, my nagrywamy w niedzielę. Ja mieszkam niedaleko kościoła, więc no niestety tutaj dzisiaj dzwony będą ciągle, więc pewnie u każdego z nas będą.
No, <laughs> pewnie tak.
No. <laughs> Ale jeszcze w niedzielę tak, wiesz, za jednym razem to tak jakieś 5 minut, nie?
<laughs>
<laughs> Także, no nie!
No chyba sobie żartujecie, no.
Oh my god.
Przed chwilą graliśmy rozgrzewkowe i była ta sama mapa. I był królik, który mnie tunelował i kampił.
Ale uciekliśmy z Eryczkiem.
Tak, oskarżę cię.
O nie jest.
No ja nie, bo mnie kampiła po prostu pod hakiem tak centralnie i tunelowała do samego końca, nie?
Wszystko robiliśmy, coverowaliśmy, różne cuda, zostawiała nas, po prostu tragedia.
Tak. O kurde.
<laughs> Coś ty zrobiła?
Idzie tu coś.
Bo ja zapomniałam.
I to jest oni. Tak. I za mną leci bąbelki!
A nie za mną?
A zostawił mnie.
No za mną.
To ja idę do tego gena, którego...
Co on robi?
O, jednak za mną!
Ej, on się pogubił.
Jednak goni mnie!
No właśnie, bo on tak jakoś...
On chce chyba, żebyśmy się wykrwawili na śmierć, wiecie? Bo on będzie zbierał te krewki nasze.
<laughs> Goni Dżemka, jak Dżemek pierwszy fiknie, to kurde dupa.
Dobra, ja się wyleczyłem, bąble.
Jak on to zrobił? Ej, ogłuszyłem.
Oh my god.
Wykrakałeś.
Ale słuchaj, ogłuszyłem go, on dopiero potem mnie wziął i trzasnął. Co za
To jest szczęście
Jakiś lag pewnie.
shit w ogóle.
nagrywającego.
No pewnie był. Ale co za gunwo, nienawidzę tej gry znowu. A już ją prawie lubiłem.
Dobra, robię gena na górze.
Ja miałam odpoczynek od niej, więc jeszcze na razie, wiecie, wszystko jest okej. <laughs> Chociaż ta króliczyca mnie wkurzyła, bo tylko na mnie tak po prostu, ja nie wiem.
No. Co?
Wątróbki dla was wszystkich, moi drodzy, i zapraszam was na grupę Mugole Dracusia i na Instagram Dracusiek. Do zobaczenia.
<chuckles> Ten to w ogóle ma jakieś takie zwolnienie maszyny losującej.
Ty, co on robi? O,
Bo akurat...
<chuckles>
on idzie za mną!
Bo miałem wolne ręce i mogę się skupić na rozmowie z moimi widzami, tak?
Kuźwa, ma.
Yo, yo.
Masz Boroweda?
Przemku, czy ktoś po ciebie idzie?
Nie mam.
A.
Masz Borłeda, jak nie masz?
Latarkę ktoś zgubił.
No, z fioletową.
Cześć.
Za kim idzie?
Za Przemkiem.
Aha.
O, Borowet wjechał.
No, mówię, że ma Borłeda, no. Ja nie ściągam bez Borłeda.
A ja ściągam. <laughs>
Wiemy. <laughs> No, my porządni.
Też mam Boroweda. Tiririri. My porządni.
My porządne.
Chociaż na mecz rozgrzewkowy zmieniłem postać i tam nie miałem.
No, akurat by się przydał, nie?
<laughs>
Bo tak mnie po prostu kampiła pod hakiem, że masakra.
No.
Muszę się uleczyć. I słuchajcie, nic do picia sobie nie przyniosłem i teraz jest mi tak... Pićku się chce. Bujaj się, ja se punkty zbieram, nie dam ci się. Zabujaj się, nie będę ci się dawał. A...
Kurde, ten gen tam na tym
Kurde, idzie do mnie.
początku był dobrze zrobiony, tylko teraz się no.
Dobra, idzie.
No, bo tak na razie jest ciężko, tak wiecie, wszystkie geny do końca. Ale to jest wszystko kwestia tego, że to jest ta mapa, a tej mapy nienawidzimy.
No dobra, jestem.
Ja też jej nienawidzę, ja tutaj nie potrafię genów znaleźć.
Jezu, ale to jest tak strasznie na górze, to jest taki labirynt.
No jak ty to zrobiłeś?
Ja?
Podnieś, dawaj, podnieś mnie!
Działa.
Ej, ostateczny cios jeszcze miałem! No dupa, jaki nienawidzę po prostu tej gry, no. Ostateczny cios sekundę miałem.
Oh my god, taki to ma fa.
Co za...
Taki to pożyje, słuchajcie.
No i leżę.
Aha.
No i go żeś zdenerwował, no.
Bullshit gra, nienawidzę jej i już nie gram. Słuchajcie, to już ostatni odcinek jest Dead by Daylight. Z wyjątkiem tych, które już nagrałem.
Poczekaj.
To łatwo ci mówić. <laughs>
Dobra, idę do was, bo widzę, że...
Chodź. Bo on nie goni, chodź, chodź.
Patrz, widzisz jaki mam ładny plecaczek?
Spokojnie. Uspokój się.
O.
Idzie!
No, dzięki.
Ojej.
Zamordowałaś mnie.
Jak cię zamordowałam? Lecę za tobą, dupę ci osłaniam.
To przeleć na sobie.
Biegnij, szybciej biegnij!
Nie mogę.
<laughs> No i widzisz, podstawiłam ci się, no, żeby nie było.
Oh my god.
Ale on idzie za tobą, uciekaj!
Bierzecie? Dobra.
Przemek!
Trzymaj się, Gosia!
No, poczekaj.
Oj! <laughs>
Aha.
O nie, wrócił tu!
Aha.
Ale może mnie weźmie, ja mam jeszcze ostateczny cios.
Boże, jak się przestraszyłem.
Ej, no końcówka!
Ej, czemu mnie nie wziął?
Kurczę, blad, no.
Ja mam jeszcze ostateczny cios. Eryk, chodź mnie zmacaj.
A tamta osoba robi gena, nie? <laughs> I ma wywalone.
Dawaj, leczcie.
Uważaj!
<laughs>
Ja pierdzie. Ej, ruszyła się tamta osoba, <laughs> słuchajcie.
Jezu. <laughs> Ja pierd...
Dobry początek, powiem wam.
Eryk,
Ja mówię,
Myślałem,
podniesiesz mnie?
że...
że on pójdzie w drugą stronę i chciałem Przemka podnieść, no.
No wiem, ja nie umiem grać, mówiłam. Ej, odciągajcie się stąd, bo to wiecie...
Dobra.
Niech weźmie Eryka, ja mam jeszcze szansę na przeżycie.
On ma wszystkich razem tu.
Dobra, on bierze mnie. Easy, easy.
Ja mówię, odciągajcie się, a Przemek się do mnie <laughs> ciąga.
Ja się czołgam do Ace'a. Teraz proszę, żeby mnie macał. Chodź tu szybciej, głupi buraku.
No co on robi, ten Ace?
No znalazł Ace'a, nie?
Nie wiem.
Nie? Jednak nie. Ja pierdzielę, no miał czas.
Nie wiem.
Ej, co za głupi złamas w ogóle.
Przyszedł po mnie.
Aha, i idzie po ciebie, nie? Pff.
O, dziękuję ci, Ace'iku, ale to nie wiem, czy to było najmądrzejsze zagranie z twojej
Pedał.
Powinien najpierw podnieść Przemka, później zdjąć <laughs> mnie.
strony. Dobra, Ace'ik, kogo bierzesz? Gosię, dobra. Biegnij.
Oj.
Kurczę, blad. <chuckles>
<laughs>
<laughs>
Jezu, ale powiem wam, że to było <laughs> dziwne.
No. Dobra, znalazł Ejsika.
I bardzo dobrze, niech leży i gnije.
Niech go zabije.
O, dobra, wrócił do mnie, nie?
<laughs> Gosia, jaka agresja w tobie.
<laughs> A co?
Wrócił do mnie i mnie podnosi.
Ale to było dobre, to było dobre. Oj, dupa, się zgiąłem.
Dobra, słuchajcie.
To się wyprostuj.
Jakoś ten.
Czekaj, muszę się podleczyć. Zaraz pójdę po ciebie.
Dobra. Wszyscy są w równych odległościach do mnie. Ejsik po mnie idzie.
No dobra.
W razie W, więc... Dawaj, Ejsik, nie skradaj dupy. Przemek, po co żeś tu przylazł z nim?
Nie z nim, sam tu przyszedłem.
No to weź mi może...
Aha, tu jest zrobiony. Co tu się dzieje?
Czy ktoś mnie ściągnie?
Ja się przestraszyłem o niego.
On tu jest.
Oj, oj.
Kurde, przyszedł oni tu, ja pitole, no.
<gasps> What the
What does the fuck say?
No i padnę ogólnie, chyba.
O, idę cię wziąć.
Dobra, wziął tego Gosia. Ale uważaj, idzie tam.
Idę, idę. Kuźwa, właśnie się zaklinowałam. No dobra.
A! Gosia przyszedł tu!
Czekajcie, czekajcie.
Uciekaj! Matko święta, nie wszyscy naraz! <laughs> O, goni Dżemka.
Ja pitole. Biegnij, Przemek, biegnij szybciej!
Ja podnoszę tamtego.
A, czemu mi nie weszło?
Co tu się dzieje w ogóle?
Czemu mi nie wszedł ten? Przecież wciskałem E, no do...
Ojej, przepraszam.
O.
Ej, bo ja połowę odcinka tu uciekam. No i znowu zrobił to samo, no czujesz, to zablokowałem go, on <laughs> dalej żyje.
Ej, co tu się dzieje, że on tak...
Dobra, uciekamy, uciekamy.
Dawaj, a nie jesteśmy... Mogliśmy się wyleczyć.
Co to on tu idzie już?
Nie idzie, on wiesza.
Teraz to ja już nie żyję.
To chodź tu.
Ja co on robi? Wiesza. A tu już jest...
Chodź, Gosia, tu jesteśmy.
Czekaj, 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 czekaj.
On tu idzie.
Teraz taka będzie, słuchajcie, będzie niepisana zasada.
On tu idzie, on tu idzie, on tu idzie.
<laughs> Teraz jak będzie mapa Gideon, szkoła albo Hawkins, to <laughs> przerywamy nagranie.
Przerywamy nagranie.
<laughs>
Dobra, słuchajcie, biegnę.
Lecę tam, tam, tam.
Co on robi? A bierze go, dobra. Ej, jednego gena <laughs> zrobiliśmy.
My God, słuchajcie, ja też jestem na dętkę tak PTW.
Widać, że Gosia wróciła z wakacji, prawda? Prawda.
Teraz wszystko na mnie.
Tak troszkę.
Ale taka prawda, że ja przyciągam złe mapy, złych killerów.
Dobra, słuchajcie.
Co tu się dzieje? Nie bierz go, on ten do nich leży i gnije i o.
On tu idzie, uciekaj!
To co mu stoisz i blokujesz przejście?
Co?
No ja chciałam, on kucnął przede mną. Dobra, gdzie tu są jakieś geny?
O Jezu, nie wiem, naprawiam jakiegoś, dopiero jeden naprawiliśmy. Przemku, ile mamy minut meczu?
A 9.
No, i jeden naprawiony, nie?
Chcesz mi to przedłużyć do <laughs> jednego meczu odcinka?
Tam go widzę.
Nie, ja zaraz wpadnę.
No pierwszy padnie Ace. Chociaż tak powiem wam, że tak się kręci jak...
Ale jestem na dętkę, nie? O to chodzi.
<clears throat> Boże, jak sobie zdarłem gardło.
Ej, no kurde, jak to jest? Ten go walnął tą supermocą, ten go zablokował i ten się zablokował i nie padł. Ja 3 razy go wziąłem i walnąłem.
Najwidoczniej źle go walnąłeś, no.
Ja umiem dobrze walić, ale widocznie źle.
Ja pierdzielę te dźwięki.
Dobrze walę, ale źle.
Musisz się nauczyć walić, Przemku, po prostu.
Chce ktoś mnie nauczyć walić? Ej, słuchajcie, w ogóle jest też taki problem, że jak ja grałem o...
No ja chyba nie.
Ciebie na to to nie prosiłbym. <laughs>
<laughs> Jaki masz problem, Przemku?
O, no widzicie co? Ja nie wiem, ja nie ogarniam tej głupiej gry już po prostu.
Powiedz nam.
Albo mam pecha po prostu, albo po prostu żal.
Dobra, zrobiłem gena.
A to on tamtego goni cały czas? Czy o?
No ciągle się gonią. Ten Ace...
Ale on zaraz padnie, bo on jest na brołedzie.
O, przestał go gonić. Lecę tam, tam, tam. O, skrzynki on widzi. On w ogóle ma niezłomnego, ostateczny cios gibką i skrzynki widzi.
Dobra, dostał. Kurde, lebele, słuchajcie.
Niezłomnego ma?
Tak.
Jestem w dupiu trochę.
Jestem w dupie, a wiecie jakim dupie ja będę? Jak wy przeżyjecie, ja tylko jeden zginę. Oj.
O, Ejsik, hello, sprzedałem cię.
Nie. Nie, gdzie on jest?
O, wyleczył się, widzę.
O kurde, <laughs> patrz, widzisz, do niego trafiłem znowu. Bo ten zszedł na dół.
Boże, za szeroko otwieram buzię. Co tam u was, bąbelki? Patrzcie, jak wasze wakacje, jak wasze holidaye? O, możecie dawać znać.
O, Ejsik, weź mnie ulecz. No ulecz mnie, rumplo, no.
Czekajcie, muszę się podrapać w ucho.
No leczysz czy nie leczysz? No.
On ci do mnie.
Ej, słuchajcie, jakoś idzie, wrócili.
W ogóle patrzcie, jakie mam fajne pieski.
Kuźwa, no gdzie mnie tu widział?
Mhm. Czyli zapeszyłem. No ej, czy ty nie umiesz leczyć?
Ej, no prosto do mnie, a ja byłam schowana za tym. Jak to?
Może ma to, że jak naprawisz gena, to cię widzi przez ileś tam.
Może.
Jest chyba taki perek.
Chyba ta.
Jest na pewno.
Jest.
W ogóle jakieś zmiany były, coś i w killerach, i wcześniej, ale ja nic nie wiem, słuchajcie, bo no.
Idę po Gosię. O, Gosię ktoś już zdjął.
Tak.
Jakieś zmiany były, ale weźcie zgincie może sobie, ja też bym chciał pograć mimo wszystko.
A, no ja już ginę.
O, dobrze. Mamy to.
<laughs> Na twoje życzenie.
To weźcie, Eryk, weź idź się tam podstaw też. A ten co, do jakiegoś silosa próbuje wejść?
Idę uratować Gosię jeszcze. Ja wierzę, że dam radę.
Nie ratuj jej, weź zgiń, spłońcie razem. Ty, Eryk, masz kruki nad głową.
Wierzę, że tam. Też masz kruki na głowę.
A nie, to twoja brzydka fryzura.
Aha, już ma Ace'a. Uważajcie, co tu się dzieje? <laughs> Wszyscy koło mnie.
No blokuj go, czemu go nie zablokował? No rozumiem, że to był szok. Czemu mu dłubiesz w majtkach?
Ej!
<laughs> Czekajcie. My God.
Co tu się dzieje?
Ej, zgubiłem się.
O, jednak go dźgnął, dobra.
O no.
Eryk, idź się podstaw. Dawaj, dawaj, Eryk, teraz liczę na ciebie.
Ja byłem trochę małym sabotażystą tutaj, nie?
Trzymamy kciuki, Eryk zginie. 3, 2.
Gosia, który to ty czołgasz?
Wziął mnie, wziął mnie.
A ciebie wziął.
Zabierz tamtego. A rzucił! Uciekaj!
No dawaj, dawaj, rozjedź go, rozjedź go, rozjedź go, rozkwaś go, Boże, zniszcz, zabij. No. Jest, mamy to, fuck yeah!
A! Myślałem, że czemu nie?
O, a bo tamten ma niesłownego faktycznie i żyjemy! <laughs>
Ja padłem.
Baja bongo.
Kurde, ej, przecież wszedł ten. To nie działa, jak on ma tego rage'a?
No widocznie zapóźniłeś się może z milisekundę.
Co?
Może z milisekundy się spóźniłem. Chciałem tak pięknie przez niego przelecieć. Już mówię jolo.
Czemu chciałeś przylecieć o niego? Porozmawiamy o tym, bo to chyba choroba.
No, o Jezu, Boże, jak mi gardło boli.
Drzesz tą pipkę, trąbkę, się nie dziwię.
Dżem, dżem, dżem.
Dżem. <chuckles>
Dżem, dżem.
No dobrze, czy Gosia przeżyje? O nie. Co tam u was, słodziaczki, kochaczki?
O Jezu, ledwo wbiłem łezkę.
Kochane słodziaczki, dobra, co mnie twoja łezka obchodzi?
Jak to, co powinno cię obchodzić najwięcej? Moje łzy to jak Feniksa.
Weź spłoń, nie wskrzeszaj się.
Czy tamten ginie? Chyba nie, nie? Gdzie on jest?
Nie, nie, drugi raz wisi.
A ta co ty tutaj zrobisz? W tych tutaj... A ty możesz tutaj tej dziurki wskoczyć?
Mogę.
Weź wskocz.
No czekaj, ale...
Naprawdę? Nie da się tam.
A, on jest do góry.
Wskocz, wskocz. Czemu nie chcesz tam wskoczyć? Ja bym chciał, żebyś tam wskoczyła. Że tak o wiele proszę?
Tak.
O, sprincior.
Sprincioszka gorzka. O kurde.
O, jak ładnie.
LOL!
<laughs> O, hello.
Oj.
<laughs>
Tell me how are ya? Gici, gici, oj.
Ty masz Borroweda, koleś.
Chyba o tym nie wie.
No jak nie wie, wie.
Wie, zrobił.
O Jezu.
Gosia pomyliła drzwi, ale jest dobrze. A jak ten z Borrowedem? Gdzie jest mordulec?
Gdzie?
Boże.
Emotion jak na grzybkach. Lubimy grzybki, prawda? Ale nienawidzimy tej mapy. Ej, a ten się leczy.
Ojejku.
O, włas!
O!
Ja znalazłem!
Klapa.
Ja słyszę go.
On biega jak szalony po tej mapie, nie?
Gosia.
O, do Gosi trafił.
A tam jest klapa. <chuckles>
O
Tam jest klap.
Dobra, wieszaj mnie, bo szkoda czasu.
nie.
Ta, teraz jest szkoda czasu, jak mówiłem, zabijcie się w piątej minucie, jak już wszyscy mieliśmy deda. To nie, bo po co, chodź, pożyjemy sobie jeszcze dłużej.
Ba.
Ej, którą miał rangę?
Nie wiem, nawet nie patrzyłem jeszcze.
A, nie pamiętam. 12, więc nieźle.
O, wbiłem sobie 13 poziom, straciłem rangę. Ten miał 12, ten grał na 7. Zobaczę jeszcze, bo dostałem jakieś nagrodę. Jeszcze sobie nie kupiłem przepustki ogólnie.
<clears throat> Nobla?
No ja w ogóle nie kupuję, bo ja nie gram.
No właśnie, a miałaś sobie kupić, jak będzie łatwy zabójca. Halo Gosia, czemu nas okłamałaś?
No miałam, ale ja nie gram, więc to jest bez sensu.
Patrzcie, dostałem scyzoryk do tego. Ładny on. Dobrze, słuchajcie, ale to było tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Przez to, że tamci grali tak długo, ja nie mogłem sobie pograć długo, grałem sobie krótko, ale no cóż, jeszcze wam pokażę mój bieżący tom, który robię. O, widzicie, skończony. Nie ma to znaczenia. Grała ze mną po wielkim czym? Przerwie.
Wakacjach.
<laughs> Po wakacjach, tak.
Wielkich gosiowych wakacjach.
Mam nadzieję, że mecze do nich wyjdą troszkę lepsze niż te do mnie.
Zobaczymy. <chuckles> Grałam, pa pa.
Gra ze mną Gosia. Grał ze mną Eryk.
Grałem, cześć!
Trzymajcie się, do zobaczenia i pa pa!